Robimy dzisiaj kawałek dosyć smutny. Nazywa się Dlaczego tak? Dlaczego zniknęłaś bez słowa za dnia? Poddałaś się po prostu tak. Dlaczego oni mogli zniszczyć nas? Miłość naszą, czystą, czystą jak łza. Dlaczego zabrali marzenia, czar? Poddałaś się po prostu tak. Poszłaś tam w środku dnia. Skoczyłaś? Zabiłaś nas. Zabiłaś nasz świat. Nasz świat. Gdzie jesteś, mała, gdzie? W tym roku ze szkła? Tam gdzieś daleko, tak? Dlaczego odeszłaś bez słowa? Dlaczego? Dlaczego tak? Dlaczego odeszłaś bez słowa? Dlaczego? Dlaczego tak? Dlaczego? Dlaczego tak? W oczach twoich nie było zła, lecz koło nas zawiści Max. Dlaczego nie dałaś mi znać, że oni zabrali piękno mojego dnia, twój uśmiech i wzrok, wpojone tak w oczy me jak diamenty dwa. Dlaczego? Powiedz jak. Proszę, powiedz jak. Jak mogli zabić nasz świat?
Nie potrafię tak żyć wśród nich całkiem sam. Ich wzrok rozrywa mnie. Nie istnieję już bez ciebie, a oni czekają, by wyrwać mi serce. Nie pozwolę im na to. I dziś skoczę, skoczę w otchłań, by serce me było twe. Tam, gdzieś daleko we śnie. Kocham cię.